Serce burzoptaka jest cenne. Można wykarmić uchodźców tam w dole. A jego odpowiedzią jest modlitwa i udar? Dlaczego każdy spotkany kapłan uważa, że ślepa wiara wystarczy? Oseram, który pilnował uchodźców, pewnie poszedł po Tolanda. Muszę ich wydostać, zanim wróci. Dobra. Dzięki temu sercu zakon będzie stać na schronienie. Starczy też na nowe ubrania i żywność. Soczewka. Później pomyślę, co z nią zrobić.